Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, czy Komandor Cody żałował wykonania rozkazu sześćdziesiąt sześć. Zapraszam do oglądania. Komandor Cody, syn Jango Fetta, wzór lojalności i skuteczności, dowódca siódmego Korpusu Powietrznego i prawy ręką generała Jedi Obi-Wana Kenobiego. Ich więź wkuta w ogniu tysiąc bitew na niezliczonych światach była czymś więcej niż relacją dowódcy i podwładnego. Było to partnerstwo oparte na zaufaniu i wzajemnym szacunku. Na spalonej słońcem planecie Utapau rozkaz sześćdziesiąt sześć rozbrzmiał w umyśle Cody'ego. Zwyczajne słowa wypowiedziane przez kanclerza Palpatina uderzyły z mocą młota, rozbijając wszelkie osobiste więzi i wyuczoną lojalność. To nie była decyzja, lecz pro- program w mgnieniu oka. Ręką Cody'ego uniósł blaster, wydając rozkaz otwarcia ognia na nieprzyjaciela, na mentora. Gdy Obi-Wan spadał w otchłań, w umyśle klona zapadła wielka cisza. Chip inhibicyjny wykonał swoje zadanie. Po upadku Republiki i narodzin Imperium Cody kontynuował służbę jako umiejętnościowy. Był nadal ceniony, ale coś się z nim zmieniło. W miarę jak Imperium powstało, pos-, pozostawiło swoje prawdziwe, bezlitosne oblicze, uciskając niewinnych, nie, niszcząc światy, które kiedyś miały być wyzwolone, Cody zaczął dostrzegać głęboką moralną pustkę. Misje, które kiedyś miały cel obrony wolności, teraz stawały się atakami tyranii. Nocami, gdy zasypiał, powracały koszmary. Nie widział tam glorii zwycięstw, lecz jedyną twarz Obi-Wana, spoglądając na niego w ostatniej chwili, zanim został zdradzony. Czuł pustkę w miejscu, gdy, gdzie kiedyś było lojalne przywiązanie. Chip zmusił go do działania, ale nie mógł wstrzymać wspomnień. Nie mógł stłumić pytań, czy to naprawdę była wolna wola, czy naprawdę chciałem tak postąpić? Widział, jak jego bracia klony, lojalni do szpiku kości, byli stopniowo zastępowani przez po- podobnych, ale innych, a ich doświadczenie i poświęcenie traktowano jak zużyty sprzęt. Widział, jak obietnice Republiki zamieniły się w imperialną pięść, miażdżąc każdego, kto ośmielił się sprzeciwić. To wszystko było wynikiem jego, ich bezwładnego posłuszeństwa. Cody zaczął zada- zdawać sobie sprawę, że to nie Jedi byli zdrajcami. Prawdziwymi zdrajcami była siła, która ich zdusiła. Imperium, które powstało na zgliszczach Republiki. To ono postępnie wykorzystało lojalność klonów, manipulując nimi i obracając ich przeciwko tym, którzy przysiągali chronić. Jego żal nie dotyczył tylko jednego czynu, ale całej zdrady ideałów. Czuł ciężar, odpowiedzialność za coś, czego fizycznie nie mógł skontrolować, ale co było nieodłącznie związane z jego istnieniem jako klona. Był, napra- był narzędziem w rękach tyrana, a świadomość taka była dla niego udręką. Rozmowy z innymi weteranami klonów, szczególnie tymi, którzy zaczęli wykazywać podobne objawy wypalenia lub rozczarowania imperium, tylko pogłębiał to poczucie. Wiedział, że nie był sam w swoich rozterkach.
Choć rzadko kiedy otwarcie o tym mówił, strach przed imperialną cenzurą i egzekutorami był zbyt silny. Ostatecznie widząc, jak Imperium pogrąża galaktykę w coraz większym mroku, jego bracia są traktowani jak śmieci, Cody podjął decyzję. Nie była to nagła, impulsywna ucieczka, lecz kulminacyjna. Wewnątrz zmagań i narastającego żalu jego dezercja z Imperium, choć w kanonie motywowana rozczarowaniem, w tej teorii jest również atakiem poszukiwania odkupierza. Opuszczenie Imperium było jego sposobem na odzyskanie części utraconej wolnej woli. To był jego cichy bunt przeciwko systemowi, który go stworzył i zaprogramował do zbrodni. Cody nie uważał się za bohatera, lecz za klona, który choć z opóźnieniem w końcu otworzył oczy na prawdę. Być może nigdy nie będzie w stanie naprawić wyrządzonej krzywdy, ale mógł przynajmniej odnowić dalszego mógł odmówić dalszego służenia złu. Jego dalsze losy pozostają nieznane w kanonie, ale w tej teorii komandor Cody wędrował po galaktyce, być może szukając dawnych towarzyszy, którzy również odrzucili Imperium. Jego dusza, nasycona blizną rozkazu sześćdziesiąt sześć, szukałaby spokoju w cieniu upadłej republiki. Świadomy, że wolność to coś więcej niż tylko brak kajdan, to także wolność umysłu od narzuconego posłuszeństwa.